Czy kiedykolwiek czułeś się jak liść na wietrze, miotany w tę i z powrotem przez opinie innych, przez okoliczności życiowe, przez ostre słowa kogoś? Czy tęsknisz za tą wewnętrzną siłą, tym niezachwianym spokojem, który wydaje się przynależeć tylko do mnichów w odległych górach lub do legendarnych postaci? A co, jeśli powiem ci, że istnieje droga, sekret, strzeżony w głębi psychologii, wiedza, którą wielu uznałoby za zakazaną, ponieważ oddaje ci klucze do stania się prawdziwie niedostępnym dla chaosu zewnętrznego świata? Nie mówimy o zimnej obojętności, nie mówimy o budowaniu nieprzeniknionych murów zaprzeczenia. Mówimy o alchemicznej transformacji twojej własnej świadomości, procesie odkrytym przez jednego z największych badaczy ludzkiego umysłu, Carla Gustawa Junga. Ta wiedza ma moc radykalnej zmiany sposobu, w jaki doświadczasz życia, w jaki wchodzisz w interakcje z innymi, w jaki pokonujesz nieuniknione burze egzystencji. Ale bądź ostrzeżony, ta droga nie jest dla osób o słabym sercu. Wymaga odwagi, by spojrzeć do wewnątrz, by zmierzyć się z tym, co wolisz ignorować. Być może dlatego pozostaje sekretem tak dobrze strzeżonym, prawie zakazanym dla większości, która woli obwiniać świat za swój ból. Dziś rozerwiemy zasłonę. Zaczniemy odkrywać, dlaczego czujesz się tak dotknięty tym, co dzieje się na zewnątrz i jak głęboka psychologia Junga oferuje klucz mistrzowski do tej tak pożądanej wewnętrznej wolności, klucz do stania się niedostępnym. Pomyśl o momentach, w których cierpka krytyka zrujnowała ci dzień. Źle dobrane słowo, spojrzenie dezaprobaty, uczucie bycia ignorowanym lub lekceważonym, jak celna strzała, te doświadczenia wydają się przebijać twój pancerz i trafiać w czuły punkt, prawda? Możesz racjonalizować, próbować zapomnieć, ale emocjonalne ukłucie pozostaje, niszcząc twój spokój, podkopując twoją pewność siebie. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego dajemy taką moc zewnętrznym wydarzeniom i ludziom? Początkowa odpowiedź, najbardziej oczywista, wydaje się być taka, że świat jest okrutny, że ludzie są niewrażliwi, że życie jest niesprawiedliwe. Obwiniamy zestresowanego szefa, nierozumiejącego partnera, chaotyczny ruch uliczny, niestabilną gospodarkę. Nieustannie staramy się zmienić zewnętrzny świat, kontrolować sytuację, unikać toksycznych ludzi, stworzyć bezpieczną bańkę, w której nic nie może nas zranić. Ale to przegrana bitwa. To jak próba zatrzymania oceanu rękami. Zewnętrzny świat jest z natury niekontrolowany, nieprzewidywalny, często obojętny na nasze pragnienia i potrzeby. Prawdziwe pytanie, pytanie, które otwiera drzwi do jungowskiego sekretu, nie brzmi, dlaczego świat na nas wpływa, ale jak udaje mu się na nas wpływać? Jak słowo wypowiedziane kilometrami stąd może wywołać burzę emocjonalną w naszym wnętrzu? Jak działanie innej osoby może dyktować nasz wewnętrzny spokój? Tu kryje się pierwszy przedsmak zakazanej wiedzy. Nic zewnętrznego nie ma mocy, by cię dosięgnąć, zranić, kontrolować, chyba że znajdzie punkt zaczepienia w twoim wnętrzu. Hak, otwarta rana, niezbadane przekonanie. Część ciebie, która potajemnie zgadza się lub boi tego, co świat mówi lub robi. Jung zrozumiał to na głębokim poziomie. Zdał sobie sprawę, że nasza psyche nie jest izolowaną fortecą, lecz polem rezonansu. To, co jest na zewnątrz, odbija to, co jest w środku. Jeśli ktoś nazwie cię niekompetentnym i to cię wścieka, to dlatego, że na jakimś nieświadomym poziomie istnieje głos w tobie, który boi się, że nie jesteś wystarczająco dobry.
Jeśli odrzucenie przez kogoś rozrywa cię na kawałki, to dlatego, że jest część ciebie, która wciąż desperacko szuka zewnętrznego potwierdzenia, by poczuć się godną miłości i przynależności. Jeśli chaos świata wywołuje u ciebie paraliżujący lęk, to dlatego, że jest część ciebie, która tęskni za absolutną kontrolą, która jest w gruncie rzeczy iluzoryczna. To spostrzeżenie jest niewygodne. Dużo łatwiej jest wskazywać palcem na zewnątrz, przywdziewać płaszcz ofiary okoliczności. Przyznanie, że źródło naszego cierpienia tkwi w dużej mierze w naszej własnej strukturze wewnętrznej, w naszych nierozpoznanych cieniach, w naszych nierozwiązanych kompleksach, to wymaga brutalnej szczerości. Być może dlatego ta wiedza wydaje się zakazana. Zdejmuje z nas pozycję biernych ofiar i umieszcza nas na fotelu kierowcy naszego własnego wewnętrznego doświadczenia, z całą odpowiedzialnością, jaką to niesie. Ale właśnie w tym tkwi transformująca moc. Rozumiejąc, że zewnętrzny świat działa jak lustro, odbijając nasze własne wewnętrzne krajobrazy, zyskujemy zdolność do zaprzestania walki z odbiciem i rozpoczęcia pracy nad oryginalnym obrazem nami samymi. Celem nie jest stanie się robotem bez emocji, wręcz przeciwnie. Chodzi o odczuwanie wszystkiego, ale nie bycie przez nic kontrolowanym. Chodzi o obserwowanie, jak gniew się pojawia, smutek odwiedza, strach szepcze, ale nie utożsamianie się z nimi do tego stopnia, że traci się swoje centrum, swój fundamentalny spokój. Chodzi o rozwinięcie świadomości tak stabilnej, tak zakotwiczonej w twoim prawdziwym ja, kolejnej kluczowej koncepcji Junga, którą zbadamy, że fale zewnętrznego świata mogą rozbijać się o plażę twojej percepcji, nigdy nie topiąc tego, kim naprawdę jesteś. To jest obietnica stania się niedostępnym. Nie chodzi o budowanie wyższych murów, ale o zapuszczanie głębszych korzeni. Chodzi o odkrycie, że prawdziwe bezpieczeństwo nie wynika z kontrolowania świata, ale z opanowania siebie. Chodzi o zrozumienie, że wolność to nie brak problemów, ale umiejętność radzenia sobie z nimi bez bycia przez nie zniszczonym. Ale jak dokładnie te punkty zaczepienia, te emocjonalne haki utrzymują nas uwięzionych w cyklach reakcji? Dlaczego tak trudno jest po prostu się nie przejmować, nie czuć tego ukłucia gniewu, żalu lub niepewności? Prawda jest taka, że jesteśmy przez większość czasu rządzeni przez niewidoczne siły, które działają poniżej powierzchni naszej świadomości. To stare wzorce, niezagojone rany, ograniczające przekonania, które tworzą strukturę naszej wrażliwości. Pomyśl o tym jak o sznurkach marionetki przywiązanych do twojej duszy, a zewnętrzny świat, nieumyślnie lub nie, pociąga za te sznurki, zmuszając cię do tańca w rytm reaktywności. To wyczerpujący taniec, prawda? Zawsze w pogotowiu, zawsze gotowy do obrony, zawsze mierzenie wpływu słów i czynów innych. A najbardziej frustrujące jest to, że często ta reakcja jest automatyczna, niemal natychmiastowa. Zanim racjonalny umysł zdąży interweniować, ciało jest już w stanie alarmu, serce przyspiesza, emocje przejmują kontrolę. To tak, jakby część nas potrzebowała zareagować, jakby nasza tożsamość zależała od odpowiedzi na tę prowokację, tę krytykę, tę postrzeganą niesprawiedliwość. Tutaj wkracza kluczowa refleksja, analogia, którą być może już słyszałeś, ale której głębia zasługuje na ponowne rozważenie w tym kontekście.
Wyobraź sobie, że spokojnie spacerujesz po parku, podziwiając naturę, pogrążony w swoich myślach. Nagle czujesz ostry ból w nodze. Patrzysz w dół i widzisz jadowitego węża szybko oddalającego się w trawie. Ukąsił cię. Teraz, w tym krytycznym momencie, gdy jad zaczyna płynąć w twoich żyłach, co robisz? Czy marnujesz swoją cenną energię, swój życiowy czas, ganiając za wężem, próbując go złapać, może zabić, aby się zemścić za ból, który ci zadał? Czy raczej skupiasz wszystkie swoje wysiłki na szukaniu natychmiastowej pomocy, biegu do najbliższego szpitala, znalezieniu surowicy, która może uratować ci życie? Odpowiedź wydaje się oczywista, gdy jest przedstawiona w tych kategoriach, prawda? Absolutny priorytet to zajęcie się raną, zneutralizowanie jadu, zapewnienie sobie przetrwania. Ganianie za wężem byłoby nie tylko bezużyteczne, ale potencjalnie śmiertelne, odwracając uwagę od tego, co naprawdę ważne. Teraz przenieś ten obraz do naszego emocjonalnego życia codziennego. Ile razy, gdy zostajemy ukąszeni ostrym słowem, niesprawiedliwą krytyką, zdradą, odrzuceniem, marnujemy całą naszą energię na ganianie za wężem, przeżywanie zniewagi w umyśle, roztrząsanie tego, co powinniśmy byli powiedzieć, planowanie zemsty, pielęgnowanie urazy, nieustanne obwinianie innych za nasz ból. Robimy dokładnie odwrotnie, niż zrobilibyśmy z dosłownym ukąszeniem. Zamiast biec, aby wyleczyć ranę wewnętrzną, która została aktywowana, obsesyjnie skupiamy się na zewnętrznym agencie, który spowodował początkowy ból. Dlaczego tak robimy? Dlaczego zamiast szukać antidotum na naszą emocjonalną reakcję, samopoznania, leczenia wewnętrznej wrażliwości, która została ujawniona, upieramy się, by skupić naszą uwagę na tym, który nas ukąsił? To tutaj jungowska analiza zaczyna oferować głębsze odpowiedzi. Jung nazwałby tę tendencję skupiania się na zewnętrznym projekcją. Projektujemy na innych przyczynę naszego dyskomfortu, nie zdając sobie sprawy, że on tylko aktywował coś, co już istniało w nas. Wąż nie stworzył jadu, on go tylko zaszczepił, a dokładniej ujawnił twoją wrażliwość na ten konkretny jad. Istniejąca wcześniej rana, punkt zaczepienia, o którym wspomnieliśmy wcześniej, to to, co umożliwia ukąszeniu zadziałać. To nasz własny cień, ta część naszej psyche, która zawiera wszystko, co tłumimy, zaprzeczamy lub czego po prostu nie wiemy o sobie, jest często aktywowany w tych sytuacjach. Ukryte niepewności, nasze nieprzyznane lęki, nasze stłumione pragnienia, nasze nierozwiązane doświadczenia z przeszłości. To jest wszystko to składa się na cień. A kiedy coś lub ktoś w zewnętrznym świecie odbija jedno z tych mrocznych treści, reakcja jest natychmiastowa i intensywna. Obraza boli głęboko tylko wtedy, gdy dotyka prawdziwej niepewności co do naszej kompetencji lub wartości. Odrzucenie dewastuje tylko wtedy, gdy aktywuje głęboki lęk przed porzuceniem lub nieadekwatnością. Krytyka wścieka tylko wtedy, gdy odbija wewnętrzną autokrytykę, która już nas potajemnie niszczy. Zrozumienie tego jest pierwszym krokiem do zaprzestania ganiania za wężami i rozpoczęcia poszukiwania antidotum. A być może zastanawiasz się teraz, jak zidentyfikować te wewnętrzne rany, te cienie, które działają w ciemności, dyktując nasze reakcje. To fascynująca i ciągła eksploracja, prawdziwa archeologiczna podróż w głąb twojej własnej duszy. A jeśli ta podróż głębokiego samopoznania, zrozumienia ukrytych mechanizmów twojego umysłu, aby w końcu osiągnąć tę wewnętrzną wolność, rezonuje z tobą, jeśli czujesz wezwanie, by odkryć więcej tych tajemnic i zastosować tę wiedzę w swoim życiu, rozważ zasubskrybowanie kanału. W ten sposób nie przegapisz kolejnych kroków tego odkrycia, które robimy razem, badając narzędzia, które psychologia jungowska oferuje nam dla tej transformacji. Projekcja i aktywacja cienia wyjaśniają, dlaczego tak bardzo skupiamy się na zewnętrznym agencie. To mechanizm obronny. Łatwiej obwiniać węża, niż przyznać się do naszej wrażliwości na jego jad. Wygodniej wskazywać palcem, niż patrzeć w lustro i mierzyć się z tymi częściami nas, których wolelibyśmy nie widzieć. Ale prawdziwe wyzwolenie, droga do stania się niedostępnym wymaga właśnie tego, zebrania naszych projekcji, zaprzestania obwiniania lustra i rozpoczęcia badania obrazu, który odbija. Wymaga odwagi, by zapytać, co we mnie jest teraz aktywowane? Która stara rana jest rozdrapywana przez tę sytuację? Jaka część mojego cienia wychodzi na światło dzienne? To początek pracy z cieniem, centralny filar procesu jungowskiej indywiduacji. Drogi do stania się tym, kim naprawdę jesteś, w swojej pełni. To praca, która zamienia jad w antidotum, ból w samopoznanie, reaktywność w świadomą odpowiedź. Porozmawiajmy o cieniu. Czym właściwie jest? Dla Junga cień reprezentuje drugą stronę nas samych, repozytorium wszystkiego, co odrzucamy, negujemy, tłumimy lub po prostu nie znamy w naszej świadomej osobowości. Pomyśl o wszystkich cechach, które uważasz za niedopuszczalne, niepożądane lub gorsze. Gniew, zazdrość, egoizm, lenistwo, chciwość, strach, wrażliwość. Wszystko to, gdy nie zostanie rozpoznane i świadomie zintegrowane, trafia do cienia. Ale oto kluczowy i często źle rozumiany punkt. Cień nie zawiera tylko negatywnych aspektów. Może również mieścić pozytywne cechy, nierozwinięte talenty, niezrealizowane potencjały, które z jakiegoś powodu również odrzucamy. To tak zwany złoty cień. Ten cień formuje się od dzieciństwa. Uczymy się bezpośrednio lub pośrednio o tym, co jest dobre i złe, akceptowalne i nieakceptowalne. Aby być kochanymi, akceptowanymi, aby należeć, uczymy się ukrywać lub tłumić części nas, które nie pasują do wzorca oczekiwanego przez rodzinę, szkołę, społeczeństwo. Problem polega na tym, że te aspekty nie znikają. Pozostają żywe i aktywne w nieświadomości, wpływając na nasze myśli, uczucia i zachowania w sposób, którego sobie nawet nie wyobrażamy. I właśnie dlatego praca z cieniem jest tak istotna, a jednocześnie tak zakazana lub unikana. Zmusza nas do zmierzenia się z tym, co najbardziej w sobie pogardzamy lub czego się boimy. Jak cień czyni nas osiągalnymi? Proste, to ona jest źródłem tych wewnętrznych punktów zaczepienia, o których wspomnieliśmy. Kiedy ktoś na zewnątrz wykazuje cechę, która tkwi w naszym własnym nierozpoznanym cieniu, reakcja jest gwałtowna.
Jeśli stłumiłeś swój gniew, uważając go za brzydki, gniewni ludzie będą cię głęboko irytować. Jeśli zaprzeczasz swojej własnej wrażliwości z obawy przed wyglądaniem na słabego, cudza kruchość może wywołać u ciebie pogardę lub dyskomfort. Jeśli potajemnie zazdrościsz komuś sukcesu, ale tłumisz to uczucie, ostentacja tej osoby może ci spowodować nieproporcjonalny dyskomfort. Zewnętrzny świat działa jak spust, tak, ale ładunek wybuchowy był już zmagazynowany w tobie, w twoim cieniu. Teraz dodajmy kolejną warstwę złożoności – kompleksy. Jung opisał kompleksy jako emocjonalne węzły w psyche. Są to skupiska idei, wspomnień, obrazów i uczuć naładowanych energią emocjonalną, zazwyczaj uformowane wokół archetypicznego jądra i znaczących osobistych doświadczeń. Pomyśl o kompleksie niższości na przykład. To nie tylko idea bycia gorszym, ale zbiór wspomnień o porażce, uczuć nieadekwatności, obrazów autokrytyki, wszystko to kipiące intensywnym ładunkiem emocjonalnym. Kompleksy są jak autonomiczne subosobowości w nas. Mają swoje własne cele, własne reakcje i często działają poza kontrolą naszej świadomości. Są często zasilane materiałem cienia. Kiedy kompleks jest aktywowany przez zewnętrzne wydarzenie, krytyka, która aktywuje kompleks niższości, wyzwanie dla autorytetu, które aktywuje kompleks władzy, spotkanie, które aktywuje nierozwiązany kompleks miłosny, reakcja emocjonalna jest przytłaczająca. To tak, jakby kompleks przejmuje kontrolę, a my całkowicie tracimy naszą zdolność do racjonalnej i zrównoważonej odpowiedzi. W tym momencie my jesteśmy reakcją i w tym tkwi nasza największa wrażliwość, nasza największa osiągalność. Tutaj projekcja wkracza na scenę jako kluczowy, ale zdradziecki mechanizm obronny. Aby uniknąć bólu mierzenia się z naszym cieniem i naszymi kompleksami, nieświadomie przypisujemy je innym ludziom. Projektujemy nasz własny stłumiony gniew i widzimy świat jako wrogi. Projektujemy naszą niepewność i widzimy krytykę tam, gdzie jej nie ma. Projektujemy naszą własną nieprzyznaną nieuczciwość i widzimy zdrajców wszędzie. Projektujemy nasz złoty cień, nasz niezrealizowany potencjał i nadmiernie ubóstwiamy lub zazdrościmy tym, którzy go manifestują. Projekcja jest klejem, który utrzymuje nas uwięzionych w reaktywności. Dopóki będziemy projektować, będziemy nadal ganiać za wężem, obwiniać zewnętrzny świat za nasz wewnętrzny ból. Będziemy święcie wierzyć, że problem jest na zewnątrz, w innym, w sytuacji. To uniemożliwia spojrzenie do wewnątrz, wykonanie pracy niezbędnej do wyleczenia ran i zintegrowania cienia. Rozpoznanie naszych projekcji jest jednym z najodważniejszych i najbardziej wyzwalających aktów, jakich możemy dokonać. Oznacza to przyznanie, to, co tak bardzo mnie irytuje lub fascynuje w innym, tak naprawdę mówi więcej o mnie niż o nim. Zatem zakazana jungowska tajemnica, aby stać się niedostępnym, nie jest magiczną formułą, szybką sztuczką mentalną. To głęboki i ciągły proces samopoznania, który obejmuje rozpoznanie istnienia twojego cienia, identyfikację kompleksów, które rządzą twoimi reakcjami emocjonalnymi i, co najważniejsze, rozpoczęcie wycofywania twoich projekcji ze świata zewnętrznego, przenosząc odpowiedzialność z powrotem na siebie. Czyniąc to, zaczynasz rozwiązywać wewnętrzne haki. Zewnętrzne prowokacje tracą moc. Krytyka staje się informacją, a nie osobistym atakiem. Burze życia nadal mogą się zdarzać, ale nie wciągają cię już na dno emocjonalnej studni.
Rozwijasz stabilne wewnętrzne centrum, głębokie zrozumienie siebie, które pozwala ci poruszać się po świecie z opanowaniem i siłą. Stajesz się, krok po kroku, naprawdę niedostępny. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ty zmieniłeś się od wewnątrz. Ale jak przenieść tę mądrość z abstrakcyjnej sfery do naszego chaotycznego i wymagającego życia codziennego? Jak zacząć w praktyce przestawać ganiać za wężem i zająć się naszymi wewnętrznymi ranami? Czas zakasać rękawy i porozmawiać o narzędziach i postawach, które katalizują tę transformację. Kamieniem węgielnym całej tej pracy jest świadoma samoobserwacja. Wydaje się to proste, ale jest rewolucyjne. Chodzi o pielęgnowanie zdolności do świadkowania własnym reakcjom w momencie, gdy się pojawiają, bez natychmiastowego osądzania i, co najważniejsze, bez impulsywnego reagowania na nie. Pamiętasz to natychmiastowe ukłucie gniewu, gdy ktoś zajedzie ci drogę w ruchu ulicznym? Lub ten ścisk w żołądku, gdy otrzymujesz krytykę? Samoobserwacja jest jak zapalenie światła w tym momencie. Zauważasz fizyczne odczucie, ciepło wznoszące się w piersi, zaciśnięta szczęka, gula w gardle. Zauważasz automatyczną myśl, co za idiota, nie jestem wystarczająco dobry. Zauważasz surowe emocje, furię, wstyd, strach, ale zamiast dać się porwać tej wewnętrznej lawinie, obserwujesz. Tworzysz niewielką przestrzeń między wyzwalaczem a twoją zwykłą odpowiedzią. W tej przestrzeni tkwi twoja wolność. Na początku ta przestrzeń może trwać milisekundę, ale z praktyką rozszerza się, dając ci szansę wyboru, jak odpowiedzieć, zamiast po prostu reagować na autopilocie. Potężnym narzędziem do pogłębiania tej samoobserwacji jest dziennik refleksyjny. Nie chodzi o rejestrowanie tylko wydarzeń dnia, ale o badanie twoich wyzwalaczy i reakcji. Kiedy coś cię głęboko dotknie, pozytywnie lub negatywnie, poświęć czas na napisanie o tym. Opisz sytuację obiektywnie. Następnie zbadaj, jakie dokładnie emocje poczułem, jakie myśli przeszły mi przez głowę, jakie fizyczne odczucia wystąpiły, czy przyszło mi na myśl jakieś wspomnienie lub sytuacja z przeszłości? Zadaj sobie pytania badawcze. Dlaczego to mnie tak głęboko dotknęło? Jaka moja potrzeba nie została zaspokojona? Jaka moja wartość została naruszona? Jaka część mojego cienia lub jaki kompleks mógł zostać tutaj aktywowany? Jung przywiązywał również ogromną wagę do snów jako przesłań nieświadomości, więc zapisywanie i refleksja nad snami może być kolejną bogatą drogą do zrozumienia wewnętrznych wzorców, które tobą rządzą. Bezpośrednio z tym związane jest aktywne kwestionowanie twoich projekcji. Pamiętasz, że projektujemy nasz cień i kompleksy na innych? Aby zacząć zbierać te projekcje, musimy stać się detektywami naszych własnych intensywnych reakcji. Kiedy czujesz bardzo silną awersję do kogoś, lub przesadny podziw, lub nieproporcjonalną irytację, zatrzymaj się i zapytaj z brutalną szczerością, co konkretnie w tej osobie tak bardzo mnie denerwuje, fascynuje. Czy ta cecha, którą w niej wskazuję, istnieje w jakiś sposób, nawet subtelny, we mnie? Może forma, którą tłumię lub zaprzeczam?
Jaką moją potrzebę lub lęk ta osoba odzwierciedla? Zadawanie tych pytań nie oznacza, że druga osoba jest idealna lub że jej zachowanie jest akceptowalne, ale że intensywność twojej reakcji prawdopodobnie zawiera przesłanie o tobie samym. To ćwiczenie pokory i samoświadomości, które stopniowo rozpuszcza moc, jaką inni mają nad twoim stanem emocjonalnym. Jung rozwinął również technikę zwaną aktywną wyobraźnią, która może być bardziej zaawansowanym narzędziem do bezpośredniego dialogu z częściami naszej psyche. W uproszczeniu polega to na wejściu w stan relaksu i pozwoleniu obrazom lub postaciom wyłonić się z nieświadomości. Następnie świadomie wchodzisz w interakcję z tą postacią w swojej wyobraźni, rozmawiając z nią, pytając, czego chce, czego potrzebuje, jakie jest jej przesłanie. To sposób na danie głosu zaniedbanym częściom siebie i zrozumienie ich ukrytych motywacji. To potężna technika, ale która może wymagać wskazówek, zwłaszcza na początku, aby poruszać się po intensywnych treściach nieświadomości. Koniecznie trzeba zrozumieć jeden punkt. Integrowanie cienia, rozpoznawanie kompleksów nie oznacza stawania się tymi rzeczami lub impulsywnego działania na ich podstawie. Zaakceptowanie, że masz stłumiony gniew, nie daje ci licencji na wybuchanie na wszystkich. Rozpoznanie egoistycznej tendencji nie oznacza, że powinieneś działać tylko we własnym interesie. Wręcz przeciwnie, integracja wprowadza te aspekty w światło świadomości, abyś mógł wybrać, jak sobie z nimi radzić, zamiast być przez nie kontrolowanym z cienia. Zyskujesz nad nimi władzę, nie stajesz się ich niewolnikiem. To różnica między byciem opętanym przez wewnętrznego demona, a nauczeniem się z nim rozmawiać i kierować jego energię w konstruktywny sposób. Wyobraźmy sobie praktyczny przykład. Ktoś, kto jest głęboko zirytowany kolegami, których uważa za leniwych. Dzięki samoobserwacji i dziennikowi ta osoba zdaje sobie sprawę, że ta irytacja jest nieproporcjonalna. Kwestionując projekcję, może odkryć, że w rzeczywistości sama tłumi silne pragnienie odpoczynku i wypoczynku z obawy przed byciem postrzeganym jako nieproduktywna. Lub być może projektuje swoje własne stłumione lenistwo na innych. Uświadamiając sobie to, irytacja nie znika magicznie, ale traci swoją kontrolującą moc. Może zacząć radzić sobie z własnym lękiem przed nieproduktywnością lub pozwolić sobie na więcej odpoczynku, a reakcja na kolegów staje się bardziej neutralna, mniej naładowana emocjonalnie. Stała się nieco bardziej niedostępna w tym konkretnym punkcie. To jest droga transformacji, jungowskiej indywiduacji. Nie jest szybka, nie jest łatwa, wymaga zaangażowania i współczucia dla samego siebie. Będą chwile jasności i chwile regresji. Ale każdy krok w kierunku poznania siebie, zintegrowania odrzuconych części, wycofania projekcji jest krokiem w kierunku tej niezniszczalnej wewnętrznej wolności. Stawanie się niedostępnym to nie tarcza, którą budujesz, ale siła, która emanuje z solidnego i świadomego wewnętrznego centrum. Czym właściwie jest bycie niedostępnym? Ważne jest, aby rozwiać wszelkie wyobrażenia o chłodzie lub robotycznej obojętności. Bycie niedostępnym z jungowskiej perspektywy, którą zbadaliśmy, nie polega na przestaniu czuć. Wręcz przeciwnie, chodzi o odczuwanie wszystkiego. Radości, smutku, gniewu, miłości, z większą głębią i jasnością, ale bez dawania się porwać tym emocjom. Chodzi o zdolność do pozostawania w centrum, zakotwiczenia we własnej osi. Nawet gdy burze życia szaleją wokół ciebie. To jak być drzewem o głębokich korzeniach. Wiatr może kołysać gałęziami, deszcz może moczyć liście, Ale pień pozostaje mocny, połączony z ziemią. Bycie niedostępnym to rozwijanie tej wewnętrznej siły. To wolność od niepolegania na zewnętrznym potwierdzeniu, aby poznać swoją wartość. To jasność widzenia krytyki i pochwał jako informacji, a nie jako werdyktów o tym, kim jesteś. To odporność na stawianie czoła wyzwaniom i porażkom nie jako osobistym katastrofom, ale jako okazjom do nauki i rozwoju. To zdolność do reagowania na sytuację ze świadomością i intencją, zamiast reagowania na podstawie starych ran i nieświadomych wzorców. To w istocie życie z twojego jaźni, terminu Junga dla porządkującego centrum psyche, archetypu pełni i integracji. Kiedy jesteś połączony z jaźnią, nie jesteś już marionetką okoliczności ani opinii innych, jesteś panem swojego własnego wewnętrznego domu. I tu tkwi sedno zakazanej tajemnicy. Klucz do tej wewnętrznej fortecy nie leży w budowaniu wyższych murów, aby chronić się przed światem, ani w próbach kontrolowania tego, co niekontrolowane na zewnątrz. Klucz tkwi w odwadze spojrzenia do wewnątrz, objęcia pełni tego, kim jesteś, w tym części, które społeczeństwo, a może i ty sam, uważa za brzydkie, nieakceptowalne lub przerażające. Integracja cienia, praca z kompleksami, wycofywanie projekcji to alchemiczna droga, która przekształca wrażliwość w siłę, strach w świadomość, reaktywność w mądrą odpowiedź. Jest zakazana, ponieważ kwestionuje normę poszukiwania łatwych i zewnętrznych rozwiązań, ponieważ wymaga radykalnej osobistej odpowiedzialności i ponieważ konfrontuje nas z niewygodnymi prawdami o nas samych. Ale to właśnie w tej uczciwej konfrontacji tkwi wyzwalająca moc. Jest w tym wszystkim fascynujący paradoks. Coś, co być może już wyczułeś. Im bardziej puszczasz potrzebę kontrolowania zewnętrznego świata, opinii innych, wyników twoich działań, biegu wydarzeń, tym bardziej wydaje się, że zyskujesz pewien rodzaj pogodnego wpływu na swoją własną rzeczywistość. Kiedy przestajesz desperacko reagować w poszukiwaniu potwierdzenia, ludzie mają tendencję do bardziej autentycznego szanowania cię. Kiedy przestajesz walczyć z nurtem życia i uczysz się poruszać z nim ze świadomością, rzeczy wydają się układać w nieoczekiwany sposób. Kiedy posiadasz swoją własną energię, przestając oddawać ją w każdej emocjonalnej reakcji, stajesz się mniej podatny na manipulacje i bardziej obecny w swojej autentycznej mocy. Puszczenie iluzji zewnętrznej kontroli jest tym, co pozwala na rozkwit prawdziwego wewnętrznego panowania. Ta podróż samopoznania, indywiduacji, jak nazwał ją Jung, nie jest projektem z datą zakończenia. To sama przygoda świadomego życia. Będą dni wielkiej jasności i dni, w których stare wzorce będą próbowały się odrodzić. Przyjmuj wszystko z cierpliwością i współczuciem dla samego siebie. Każda chwila samoobserwacji, każdy wgląd zapisany w dzienniku, każda rozpoznana projekcja jest zwycięstwem, kolejnym krokiem w budowaniu tej wewnętrznej odporności. Celem nie jest perfekcja, ale pełnia. Zatem wielka jungowska tajemnica, wcześniej uważana za zakazaną, jest teraz ujawniona w swojej istocie. Stań się odważnym odkrywcą swojego własnego wewnętrznego wszechświata. Odważ się znaleźć światło w swojej ciemności, siłę w swojej wrażliwości, mądrość w swoich reakcjach. Czyniąc to, nie tylko stajesz się niedostępny dla zewnętrznych burz, ale odkrywasz źródło pokoju, mocy i autentyczności, które na stałe mieszka w tobie. To jest prawdziwa wolność. Podróż należy do ciebie. Jak te spostrzeżenia z tobą rezonują?
Jaka była największa świadomość, jaką osiągnąłeś na temat swoich własnych wzorców podczas tej eksploracji? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, jeśli czujesz wezwanie. Twoja podróż może zainspirować innych. A jeśli jesteś gotów kontynuować zgłębianie tych tematów, odkryć więcej warstw swojej własnej psyche i wzmocnić swoją podróż wewnętrznego rozwoju, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. Jesteśmy tutaj, aby razem badać te drogi transformacji. Zobowiąż się do własnego rozwoju dzisiaj, w tym momencie. Niedostępna siła, której szukasz, już tam jest, czekając na odkrycie i przeżycie.